Witajcie Gramowicze, zanim zacznę, muszę się wam do tego przyznać, że najbardziej niezręcznym fragmentem każdej imprezy z ludźmi jest składanie życzeń dla mnie, więc może być ciężko, ale spróbujmy. Życzę wam tego, żeby wam nikt nie wykradł haseł z kont, które macie w grach, żeby was nikt nie zhakował wam konta i nie wyczyścił go z golda i innych rzeczy, żeby poziom trudności zawsze był idealnie dobrany, żeby gry były na tyle tanie, żebyście mogli sobie kupić wszystkie, które chcecie, żeby wasze ulubione serie wychodziły co roku, ale żeby te części były tak od siebie różne i fajne, żeby się wam ciągle podobały. Żeby wszystkie gry były po polsku, ale w tej wersji, która się wam podoba, czyli albo z napisami, albo z dubbingiem. No i poza tym typowego szczęścia, zdrowia, pomyślności, konsol, komputerów, smartfonów wypasionych i tego typu rzeczy i oczywiście karty kredytowej bez limitu, której nie trzeba spłacać.
Drodzy użytkownicy Gram.pl, chciałbym Wam życzyć wszystkiego najlepszego z okazji nadchodzących świąt oraz wszystkiego najlepszego na nowy rok. Dużo nowych, dobrych gier, kart graficznych, no i to chyba tyle.
Kochani użytkownicy serwisu Gram.pl oraz nasi wierni klienci, z okazji świąt Bożego Narodzenia chciałbym złożyć Wam życzenia wszystkiego najlepszego, żeby te święta były spędzone razem z rodziną oraz szczęśliwego nowego roku z mnóstwem dużo ciekawych premier, fantastycznym E3, bez wnerwiających DLC, z super polonizacjami. To, co kochacie najbardziej. Zaglądajcie do nas częściej. I oczywiście dużo dobrych cen. Tylko u nas w Gram.pl.
Wesołych świąt z Gram.pl.
Drodzy Gramowicze, Jan Mszasty w nowym, zbliżającym się 2014 roku życzę Wam przede wszystkim tego, żeby każda gra, którą kupicie, zdobędziecie w jakikolwiek sposób, dostaniecie, sprawiała Wam satysfakcję, sprawiała Wam przyjemność, żeby była grą przede wszystkim dobrą, dopracowaną, bez bugów, bez żadnych większych problemów na starcie, bez wysypujących się serwerów, innych tego typu rzeczy. I ja osobiście, żebym mógł tej grze, jeżeli dostanę ją w swoje łapska, wystawić przynajmniej dobrą, mocną ósemkę. To po pierwsze. Po drugie, żeby gry free to play okazały się darmowe, tak naprawdę darmowe. Po trzecie, żeby nasz sprzęt, co jest bardzo ważne, no nie zawiódł nas w najważniejszych momentach, żebyśmy zawsze mieli dobre, stałe połączenie z internetem, żebyśmy mogli spokojnie ciorać sobie w każdą grę, w którą tylko będziemy chcieli.
Żeby nasze konsole i nasze pecety uciągnęły każdy nowy tytuł na najwyższych detalach i żeby nie zawiodły właśnie w najbardziej wymagającym momencie. No i rzecz czwarta, najważniejsza, żebyśmy mieli na tyle zdrowia i siły, by zaraz po premierze, przy tych najfajniejszych tytułach, na które najbardziej czekamy, mieli na tyle sił, żeby, nie wiem, zarwać 2 czy 3 noce z rzędu i po prostu tą grę skończyć, wycisnąć z niej wszystkie soki. Tego wam właśnie życzę. Trzymcie się, na razie.
Hej Gramowicze, życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji świąt Bożego Narodzenia i przede wszystkim od siebie chciałbym wam pożyczyć nowych Gramsite'ów w przyszłym roku, wielu nowości na Gramie, samych udanych premier, wielu godzin pasjonującej rozgrywki spędzonej przy najlepszych tytułach, które wyjdą w przyszłym roku. Wszystkiego najlepszego i szczęśliwego nowego roku życzę Gram.pl.
Wszystkim użytkownikom portalu gram.pl, tym grającym i tym niegrającym, życzenia zdrowych, spokojnych świąt, a prywatnie także od gracza jak najmniejszej ilości lagów na serwerach. Wszystkiego najlepszego.
Gramowych.
Battlefieldowych.
Wiedźmińskich.
Zombiastycznych.
Białych.
Śnieżnych.
Miłych.
I gramowych
świąt.
Ho, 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 Gramowicze. Chciałbym wam życzyć czego? No, przede wszystkim, żebyście mieli więcej gier niż książek jest za mną, za moimi plecami. Oprócz tego, co najważniejsze, żeby jakoś się te nowej generacji konsole ruszyły i żeby gry jakieś w nowym roku pojawiły się i żeby można było wreszcie grać w coś na PlayStation 4. No i oczywiście, nim to nadejdzie, żeby pod choinką spora dostawa dobrych gier się pojawiła.
Dla wszystkich gramowiczów wesołych świąt w 2013 roku.
Chciałbym złożyć życzenia z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. Wszystkiego najlepszego, zdrowych i spokojnych świąt, dużo grania oczywiście. <laughs> I szczęśliwego nowego roku 2014. Wesołych świąt.
This is season to be jolly, fa la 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 la. Wszystkiego gramowego.